Halo, halo, witam, witam, Robert T V. E, mówię jak jest, jest zajebiście. Dobrze, e, zagramy sobie, zagramy sobie Tygryskiem dwójką, bo dzisiaj losuję symulację. Aha, i jeszcze tymże miłym dźwiękiem, akcentem zaczniemy film. No i weź udział. Symulacja. Trzeba przelać do szklanicy, bo to lepiej, wolniej się doi. No, z butli to idzie bardzo szybko. No i czekamy, czekamy. Robi się naprawdę coraz ciekawiej na tych wysokich erach, dlatego że tutaj już bardzo, bardzo dużą rolę odgrywa nasz wzrok. Nasz wzrok, dlatego że musimy odnaleźć pojazd ukryty w krzakach, bądź też go zlokalizować poprzez jego wystrzał. No i oczywiście obliczyć odległość, wiadomo, bo w symulacji nie ma, nie ma tego znacznika, który nam pokazuje, gdzie celować. I rozegrałem sobie przed chwilą dwie bitewki tygrysem, dwa razy mnie wylosował na dżungli. Jakoś cholernie on nie odpowiada mi ta mapa poprzez, poprzez tą zieleń właśnie. No i szkoda właśnie, że losuje na no, mało przeciwników. W naszej drużynie jest tam sześciu, w przeciwnej też sześciu. No i jak widzimy tutaj sytuacja czwartych R u radzieckich, w radzieckiej nacji jest zero. Tak więc chwila przerwy, pauza i zaraz powrócę do filmu. No, słuchajcie, w końcu wylosowało. Kurczę! Trzeci raz klikałem. Minęło jakieś siedem osiem minut, ale dobra. Mam nadzieję, że szybko bitwy nie skończę, bo to by była porażka. I to nie mała, że tyle czekałem, a mm, <laughs> a mnie zniszczyli. No dobra, ale okej. Okay. Teraz tak, zobaczymy, czy mamy punkty losowe, czy można wybierać. I wolałbym z dołu zaczynać. A nie, z góry zaczynamy. Dobra, dwójka. Weźmiemy sobie dwójeczkę, dlatego że wystartujemy stąd. A z jedynki tutaj to jest chore miejsce takie, że, że masakra. Uff, ale mi się ład, ład bija po, po piwie.
Dobre piwo nie jest złe. Dobra, ym, co my tu mamy? Tutaj nie wjedziemy, ale tu jest... O, fajne miejsce. Na ostrzał na punkt C. Tfu, na punkt B. Ale się zamotałem teraz, ja pierdzielę. Eee. Mam bardzo dobry humor, bo się o czymś dowiedziałem. Mm. Kurczę, jak mnie to cieszy. Niesamowicie mnie to cieszy. Dobra, i teraz tak. Gdzie by się ustawić? Eee... Hmm. Muszę znaleźć jakąś dogodną pozycję. Coś jest tam w oddali, ale znowuż kurde, nie wiadomo czy... O, jest, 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 jest. Ale... Może w te drzewa jakoś się zakamufluje, wtopię się, nie wiem, czy się to uda, czy też nie. No to jest właśnie wszystko uzależnione od... Yy, właśnie od bystrego oka przeciwnika, bo jeśli, jeśli skubany ma dobre oko, ma dobry monitor, no to, no to po prostu mnie wypatrzy. Ma gówniany monitor, do tego mały, więc jest, jest tutaj coś. Ale nie trafiłem, na ślepo strzeliłem. Jest tu. Kurde. Będę go miał czy nie? To jest Ferdynand chyba. O kurde, ale... No nie. Sekunda dosłownie. Może dwie. <laughs> Za sekundę, może dwie. Pójdę do piaru. Dobra, coś strzela. I teraz za kamienie trzeba będzie się tutaj bujnąć. I, i, i poczekać na e, znacznik na mapie. Zobaczymy, czy przekłamanie celownika jest. Nie, nie, myślałem. Jest tam ktoś, gdzieś tam. Szuruburu. Kurde. Jest. Ja! Nie trafiłem. I tu coś jechało następnego. Nie no, jest tutaj ewidentnie coś jest. O w mordę, słuch. Dobra. Zajechał tam. Z odłamkowych, jeśli mi się uda, go pyknę.
No właśnie, bystre oko jest tutaj na, najważniejsze w tej grze. Jest tu coś. Psia mać. Tylko gdzie? Kurde. Teraz i z tej, i z tej strony. Ja pierdzielę. Ale się wpieprzyłem w bagno. Zajebiaszcze po prostu. No, ekstra, jeszcze przy... Nie no, teraz to nie wiem już co zrobić. Aaaa! Zwieroboj mnie dorwał, niestety, niestety. Co mi pozostało, to wróć do hangaru. Dobra, ale tak trzyma we... Takie są emocje w tej grze na czwartych erach, że masakra, nie? Bo to jest kwestia jednego strzału i, i schodzimy, no. Kurde, niesamowite, nie? Jest ta gra. Oby ta O B, O B T wyszło jak najszybciej, no. Dobra, mała pauza i zaraz wracam. O, moi mili państwo, lepiej, na lepszą mapę nie mogłem trafić, czyli Kursk. Pierwszy raz będę grał Tygrysem dwójką na Kursku. No to się może dziać nieźle. Tylko muszę dobrze dobrać amunicję, bo tutaj trzeba walić przede wszystkim z przeciwpancernej na dalekie odległości. A tutaj do mm, takich pojazdów jak niszczyciele, no to będziemy walić z odłamków. S P G R burzący, kumulacyjny to nie, kumulacyjny nie. Weźmiemy H E. Dobrze, do boju, panocki. No to będzie ciekawie. Ło! A ja wziąłem Tygrysa jedynkę. Ale lipa. Ale kupa. No dobra, no co, już pojadę, bo się zdziwiłem właśnie, że mnie szybko wylosowało. Musiałem kliknąć przy oglądaniu Tygrysa. Aj, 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 szkoda. Ale coś, coś i tak właśnie na, mm, na symulację mnie nie chce teraz wyrzucić tym Tygrysem dwójką. Się ze względu na to, że jest yy, mało, mało ludzi. No wiadomo, mało ludzi jest dlatego, że mm, no nie chcą, nie chcą grindować sobie pojazdów, tracić czasu, żeby mieć to zresetowane, prawda? Nie ma tutaj żadnej nagrody, tak jak było w bocie za ileś tam trzy tysiące bodajże bitew, czy półtora tysiąca bitew, już teraz nie pamiętam, w zamkniętej becie, w becie znaczy się.
Yy, jakiś tam nagrodę, jakiś pojazd to był. Yy, no. Coś jest. Coś się tutaj... Aha. Tak to ja raczej nie trafię. Chyba, chyba że lobem strzelę to. Muszę jeszcze w ogóle opracować sobie e, na klawiaturze, przypisać zmianę biegów. Z tego, co czytałem na forum, to ktoś napisał, że te biegi nie za bardzo chcą schodzić w dół i lepiej jest samemu je przekładać. No i oczywiście co się stało, to to, że przerwało mi nagranie. No ale dobra, chyba jest wszystko w porządku, mam, na, mam nadzieję, że to będzie jakoś wyglądało. Tutaj, co, co trzeba zaznaczyć właśnie dla Tygrysa, Kursk jest bardzo wielkim plusem, ponieważ ten pojazd walczył na dalekie dystanse, nie podjeżdżał nigdy blisko i bardzo dobrze sprawdza się właśnie na daleki dystans. Szybko pada na bliskie dystanse, powiedzmy sto trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. No i z takiej odległości jak... E, Zaraz trafię czy nie. Z takiej odległości właśnie jak na Kubaniu czy coś, to pada od jednego strzału we wizjer i tyle. Chyba nie... Chyba za blisko. Też nie trafiłem. Hmm. Tylko nie widzę, czy za daleko, czy za blisko. Ale, ale, ale. Zaraz. Trzeba tu troszkę pomyśleć, żeby nie zostać opędzlowanym. Podjedziemy tutaj po skosie sobie. Dużo ich tutaj jest. I tutaj jest gracz. Gdzie on jest? Gdzieś jest za górką, bądź tu. Dobra. Zniszczyłem P Z-kę jakąś. Dobra, po cichu, po cichu, po cichu. Gdzie jest ten gość? Ten gość będzie gdzieś tutaj. Ja go nie widzę. Bo... Bo, bo, bo. Trawa. I tutaj... No właśnie, hita oberwałem. Oj, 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 płyty mi odpadają.
Tylko kto i skąd? O, to jest pytanie. A, nie doszło. Coś jest? Przynajmniej strzelało coś tutaj. No i tak. Coś do mnie pierze. Ale nie wiem co. No właśnie, tak jak mówiłem, na dalekie dystanse tygrysek jest spoko. Cieniutko mi to idzie. Eee, dobra. Ktoś we mnie mierzy ewidentnie. Ale nie widzę, kurde, kto. A źle. Tu jest jakiś gość. Tylko gdzie on jest? Tu jest właśnie problem w tym. No nic przede mną, niedaleko. Chyba się rozleciał. Nie, nie rozleciał się. I teraz trzeba patrzeć, które pojazdy strzelają, a które nie. Tu zaczyna się zabawa cała. Druga zabawa jest taka, że ja... Jest, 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 jest. Chyba ten. To jest chyba ten. O i za daleko. To jest taki rozpieprz, słuchajcie, że... No nie, no to nie jest ten. Znowu dostałem. Nie no... Nie ma innej opcji, żeby to był ktoś inny. A, a czy to nie jest to gówno? O fuck, kurwa mać. Nie wierzę w to. Ale mam winkla dzisiaj niesamowitego. No to teraz strzelają te pieprzone gówna.
To jest właśnie tygrysek na odległość. Coś tam stoi. Nie. To będzie to. No, a jakże. Nie ma. Won. Bambrze. Dobra. To, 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 to jest taka popierdółka tylko. To na... Okej, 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 okej. Jest tam gość chyba. Tak jest. On do mnie strzela. Pieprzony gad. Przestrzeliłem. Tutaj trzeba korygować. Niestety trzeba korygować. Jeśli on będzie do mnie tak strzelał, to zginie. Cel nie został uszkodzony. Cel nie został uszkodzony. To jest I S. Jak dobrze widzę, to jest I S. Aha, straciłem go z oczu. Tu jest. Trafienie, ale niestety gdzieś trafił, dostał w Spaced Armor. Tak, też jest tutaj Spaced Armor. Mhm. Ale mi prosto dał wieżę. Cel nie został uszkodzony. Mogę trochę podjechać ewentualnie, ale nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Obrywam, obrywam. Trafienie znowu. No i on we mnie też tak strzela. <laughs> Będziemy sobie ładować. Coś jest zepsute. Nie wiem co. Aha, teraz już wiem co. Armata. No i teraz się ruszyć nie mogę niestety. <sighs> Mam nadzieję, że mnie nie zniszczą teraz. No cóż. Tygrysek poobijany mocno. I co? I czekamy. A pizgniemy mu, jak mnie nie zniszczy z odłamków. Zobaczymy, zobaczymy, co to będzie z tego. Papuga, nie trzep się! Tak, tak. E, E, czego się trzypiesz? No i właśnie jak widać, no to jest, to jest tygrys na odległość. To jest coś pięknego. I jedynie ten tygrys się tutaj właśnie na duże mapy nadaje. I te duże mapy byłyby na pewno super grywalne. Bo tutaj trzeba na takiej mapie troszeczkę sprytu użyć. Nie można jechać na pałę. Papuga wędruje na podłogę, co by była cicho. Gdzie on jest? Dobra, ten badziew już nie będzie strzelał. I teraz który to jest? O, chyba ten. No i proszę bardzo, ustawił się bokiem, ustawił się. Co jest jego wielkim błędem. A mnie to bardzo odpowiada. Jebudu. Oj, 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 oj. W mordę, w sam czubek dostał, no. Dobra, trzeba trochę zniżyć, bo za wysoko leci. No więc poprawka. Poprawka. O, i od razu lepiej, ale zawieszenie. Dobrze. Podjedźmy bliżej, dlatego że I S jest na równi w sumie na... Um, z Tygrysem. Suspension, cały czas suspension. Muszę ciut podwyższyć to. Powiedzmy tak. Nie został uszkodzony. Tak będziemy zmieniać w sumie. Aha, bo ja strzelam teraz z odłamków. O ja pierdzielę, ale jestem głupi to. Masakra. No fajnie, fajna wymiana, spoko, spoko. Oho, zaczyna się. Pieprzoną wieżę mu trafiam, no.
O Jezu, jak się kurwa produkuje na tym czacie, noobs, omg, omg, o Jezus, nie zesraj się czasami. Dobrze. O, no dobrze, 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 kolego. A, już koniec. No szkoda, ale ciekawie było. Dobra, no i to, to by było właśnie na tyle zamknięcie dzisiejszego filmiku na YouTube. Szkoda, że mnie nie losuje tym tygrysem na symulację. No cóż, trudno się mówi, ale poczekamy, poczekamy, będzie dobrze. No, dobra, to na razie, trzymajcie się.